Idziemy tutaj. Wow. Nikolaj bawi się. Wow!
Nikolai!
Uciekamy stąd, bo się zaczyna jarać wszystko. Jill nie upiekła sobie kiełbaski, niestety. Uciekaj, Jill. Udało ci się, Jill, przetrwałaś. Mam nadzieję, że żadnego... Żadnej amunicji tam nie przegapiliśmy. Chociaż mogliśmy tam wejść, gdzie Nikolaj był, a, ale dobra. Czekajcie, co my teraz zrobimy? Mam baterię. Aha, już wiem, gdzie pójdziemy. Dobra. Chyba dobrze myślę. Bo jak źle myślę, to będzie źle. Uciekamy. Pieski sobie smacznie jedzą. Nie wiem, co tam jedzą. Pewnie jakieś świeże mięsko. Zarażone. Dobra. <coughs> Proszę. E, tu sobie pozostawiam parę rzeczy. Bo nam trochę zawadzają. Zostawimy sobie benzynkę i sprayek. I klucz. Chociaż klucz... Klucz się przyda. Oj, ej, dobra. O, ludzie, dobra. Czekajcie, źle ja idę. Nie wiem, czy ja w ogóle dobrze idę. O, ludzie. Się pogubiłem, bo dużo rzeczy teraz do zrobienia jest. Wow, ale trzaski.
Tu coś leży, Jill, przeczytaj, nie. Nie chcesz czytać, to nie. O, gra zwolniła. Gdzieś tu kiedyś była amunicja. O, jest, fajnie. Nie amunicja, tylko prochy. Nic tu nie ma więcej, dobra. Fajno. Cholera, my źle idziemy. Robię sobie... Nie, dobrze idziemy. To jakiś drugi rodzaj ciapciaków. Cholera jasna, ona tam mierzy, gdzie ja nie chcę. Ech, sorry, że tak nie odpowiadam, ale nie wiem, na razie tak myślę, co tu zrobić. Ale chyba dobrze idziemy. W dobrym kierunku. Co się tutaj dzieje? Wow. Kolego, masz coś dla nas? Masz amunicję. Fajnie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, że nie za głośno. O, jakaś laska. Wow, tu trzeba coś użyć lepszego.
Tu zamknięte. To idziemy tu. Tu, tu, tu. Tylko nie pamiętam, po co my tu szliśmy w ogóle. Tak, najpierw włączymy moc. Co my tu mamy? Aha, tu musimy najpierw sobie włączyć. I znowu kolejna zagadka, której nie lubię w tej części. Powiedzmy tak, blue, blue, red, blue. Nic nie dało. To zrobimy tak. Red, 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 blue. Coś dało. Jakaś stacja nadawcza. A w szacha... W... O. O cholera. Combine. Dobra. Okej. Okej. Jeszcze raz. To się przyda na pewno. Bardzo fajna rzecz. I niestety zombiaki. Znowu mam do wyboru. Tyryry. Dobra. Dodamy. Pał, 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 pał. Nie mają głów, okej. Tu trzeba otworzyć też. Czy to tam, nie wiem. Dobra, teraz zrobimy inaczej.
Damy red, blue, red, blue. Nie. Damy teraz ina- znowu inaczej, szybciej. Blue, blue, red, red. Nic się nie dzieje. Jak to nic się nie dzieje? Co to jest? Blue. R- Jezus. Blue. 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 Red. Nic. Dobra.